Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z puszowania. Jest dzisiaj z nami Jack Daniels, siemanko Jack Daniels.
Siemano.
Siemano, siemano. Eee, <laughs> miałem skończyć puszowanie na szesnaście tysięcy, ale okazało się, że można jeszcze wbić siedemnaście tysięcy, więc po prostu dzisiaj wbijemy. Pograliśmy z Jackiem w nocy trochę trójek. E, na drugim kanale e, będzie okazja zobaczyć, e, jak nam poszło, jakie postacie wbiliśmy na sześćset, e, jakie graliśmy tryby. Jeśli ktoś jest zainteresowany tym, e, gdzie można czym pograć, no to oczywiście niech wpada. Tam odcinki będą o dziewiętnastej codziennie. Dzisiaj akurat wleci e, odcinek nie z Jackiem, e, tylko Frank wleci, jak wbiłem go na sześćset. E, szybkie sto pucharków tam było. E, dobra, rozpoczynamy zabawę duo. E, ta mapa mi się kompletnie nie podoba, ale spróbujmy. Ale spróbujmy, bo to tylko i wyłącznie jeden pucharek brakuje, więc let's go party. Zabawa trwa. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję. Jacku, ile mają zostawić łapeczek? Powiedz tutaj.
A ile średnio zostawiają?
No siedem tysięcy, sześć, osiem, osiem tysięcy, dobra.
To osiem.
E, wczoraj nam tutaj troszkę zagraliśmy sobie duo i nawet nam dobrze poszło. Nie wiem, Jacku, czy idziemy na środek.
No można, bo tu skrzynek nie ma.
No to chodź. Coś mi tu nie pasuje, bo tu było chyba trzy. Dobra, e, musimy zagrać tak na spokojnie. Mortis mi tu podjeżdża i bo obawiam się Mortisa. Tutaj, tutaj coś jest w krzakach.
O, tam. No jest, tylko nie wiem co właśnie.
No też właśnie nie wiem. A nie mogę trafić. Nie wiem, boję się, obawiam się tutaj na tej mapie Daryli. O, tutaj Darylem dość często się gra. Co tam jest?
Czekaj. Kruk.
Kruk, dobra. Kruk to tam może tam...
Dobra, uciekł.
Ajaj.
A i Leon tam jest. Źle.
Leon, dobra. Tutaj podjeżdża nam team.
Dobra.
E, Crow ma ulta. Dobra, trafiony Bo. Żeby ich odgonić. W ogóle...
No, Piper na dole.
O, ale trafiła mnie. W ogóle... Mm, jeden team i jesteśmy na plus.
O kurde. No, dostałem też.
Trafiłem Leona.
Dobra, ten środek, żeby przejąć.
Dobra.
O, dobra, pięknie. Nie.
Dobra, chodź tutaj na, na tego.
Kurde, miny.
Gdzie one są?
Na środku miny.
Dobra.
Kurde, ale ten kruk maloła.
O Jezu! Leży?
Nie. Kur... nie.
Oj, oj. To jest właśnie duo. Kurde mać, dobra. Ojejku. <clears throat> To będzie ciężkie. Zastanawiałem się, czy by tu nie zabrać Leona, wiesz? Na tą mapę, ale dobra.
No on też byłby dobry.
No ale dobra. Eee, spróbujmy. Mamy tutaj jednego boksa. Nie wiem, czy tam u góry nie ma jeszcze, tam prawy, prawy górny róg.
Zobaczę.
Jest? Tam coś?
Jest, jest.
Dobra.
Jest jedna, no.
Dobrze. Mm, Piperkę tu mam. Tutaj Penny te, też jest świetna na, na to. Dobra, trafiłem Piper. Ajaj, ajaj, aj, wow, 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 wow.
Kurde. Tam, tam od dołu też idą, czy nie?
No. Uważaj, bo jak dostaniemy, to... Ajajaj, będą nas zaraz zamykać tutaj, no.
Kurde, Piper.
Dobra, ale jak teraz Piper polegnie... Ajaj.
A dobra, zabiłeś. O nie.
Uuu, kurde, wywaliłem się. Dobra, weź to jakoś podnieś. Ona by musiała cię dwa razy dobrze uderzyć, tylko uważaj, bo od niej się Penny odrodzi, więc spróbuj ją tutaj. E, Jack, może tam nie idź tam. No to właśnie. Ojej.
Nie, patrz ile jej zostało.
No wiem.
A weź wyjdź i ją odgoń.
Dobra, dostała tubę. Kurde, nie lubię tej mapy, wiesz, bardzo. A Jezus, nie trafię to Piper. O, kurde mać.
O nie, dostałem. Kurde, nie.
Dobra, ja to podniosę jednak.
Dobra, kruk do ciebie idzie. Dobra, uciekaj. Uff.
Ale gierka, Jezu, jest... Są jeszcze wszystkie teamy, a już strefa się zamyka kompletnie.
O nie.
Co?
Nie, no znowu.
<coughs> Znowu to samo. Wiedziałem. Ta mapa jest naprawdę ciężka. Kurde mać, nie wiem.
<laughs> Może Leonem spróbuj.
Spró- spróbuję Leona, bo naprawdę... Kurde.
A ja może Bo wezmę.
No to weź bo. Bo no nie wbijemy tego tak, kurde. Ja tu lecę od razu na prawą stronę.
Dobra.
Chodź tutaj.
Czekaj, bo tu jeszcze jedną skrzynkę mam. Idę już.
Aj, kurde. Możemy ich zamknąć.
On awczy.
Dobra, tutaj team ich dojeżdża.
Idę, idę.
Jakbyśmy ten team dojechali tutaj.
No, tylko to ten Rico.
Jacku, chodź tutaj.
Dobra, tylko tamten Rico też próbuje podjechać. Tego bula teraz zabić.
Kurde, ja padłem. Dobra, musisz bula przycisnąć. Ajajaj, kurde. <laughs>
Nie no.
Ciężka sprawa, no. Tam, ja tej mapy strasznie, kurde, nie lubię. No, mieliśmy dobry start. Ojejku, jejku. Zagrajmy gema. Widać, że duo dzisiaj no nie jest nam pisane. Dobra.
Wczoraj na początku ładnie szło.
No, ładnie szło, kurde. Aj, ciężko! Ciężko, ciężko, ciężko ludzie, także... Jezu, niby brakuje jed, jeden pucharek, a nie można tego wbić, no kurde. Dobra. Co mamy?
O, Jessie.
Dobra, super.
Kurde, ten ból.
Czekaj, ja, czekaj, ja pójdę na, na tego bula. Ale żem poszedł na tego bula, kurde. Dobra, ale on jest na hita. Dobra, ej, uważaj, cofaj, cofaj, cofaj.
Cofam, cofam.
Ja już wychodzę z respa. Spróbuję ci zabić tego miśka. Uważaj. Dobra.
Dobrze. Dobra. Uważaj, to jest ból.
No, zamykają mnie tu.
Dobra, ja tam już idę.
Kruk będzie skakał zaraz.
Kurde mać. No to niech skoczy, no.
Nie, zginąłem.
Kurde! <laughs> Dobra. Dobra, niech on to podniesie. Chodź tutaj. Dobra. Cofnijcie. Kurde, ale ta Jessie gra dziwnie.
Dobra, wygrana.
Jest! siedemnaście tysięcy. O, masakra, wymęczone, co?
No, udało się.
O! Dobrze jest. Dobra. siedemnaście tysięcy. Wbite. siedemnaście tysięcy siedem. Dziękuję bardzo serdecznie Jackowi, który dopomógł e, w tym wydarzeniu, w tym wielkim momencie. siedemnaście tysięcy pucharków. Myślę, że mogę zakończyć sezon, chociaż my idziemy sobie z Jackiem jeszcze pograć, popróbować sobie, pobawić się, może to duo coś nam teraz wyjdzie. Także za dzisiaj wam dziękuję bardzo serdecznie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę. Dzięki Jack Daniels, że, że zagrałeś ze mną na tym odcinku, bo z randomami to byłoby ciężko.
Dobra, dobra.
siedemnaście tysięcy pucharków! Witamy! I żegnam się ze wszystkimi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdrowienia, hejka, cześć!